Cześć! Dzisiaj to mnie trafiło, bo właśnie siódmego grudnia urodził się sam Tom Waits, jeden z moich ukochanych artystów. O nim i o jego twórczości można opowiadać bez końca. Waits wynalazł na przykład nietypowy instrument muzyczny zwany dumpstalele. Stworzył go, rozciągając struny fortepianowe na metalowym kontenerze na śmieci. Opisał dźwięk tego instrumentu jako pociąg, ogromny, jak dzień wywozu śmieci z sensem. <laughs> Przed rozpoczęciem kariery muzycznej Waits pracował przez rok w służbach pożarniczych na granicy Kalifornii i Meksyku. Jego pierwszą rolą filmową była rola pijanego pianisty w filmie Paradise Alley z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w reżyserii Sylwestra Stallone'a. A widzieliście zupełnie szalony film Kawa i papierosy w reżyserii Jima Jarmuscha? Waits ma zamiłowanie do starych megafonów. Zaczęło się to od sugestii jego żony, Kathleen, aby używał ich do wzmocnienia swojego głosu w piosenkach. Z czasem stał się zapalonym kolekcjonerem tych urządzeń. Na okładce albumu Waitsa Rain Dogs z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku znajduje się zdjęcie, które wygląda bardzo podobnie do niego, ale to nie on. Waits ożenił się ze swoją żoną Kathleen w ciągu zaledwie dwóch miesięcy od ich pierwszego spotkania. Pracując jako kelner w pizzerii, Waits notował rozmowy klientów, które później wykorzystywał w swoich tekstach piosenek. Wymyślił też słowo surrural, połączenie słów surrealny i ruralny, aby opisać swój styl muzyczny w albumie Mule Variation z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Był też inspiracją dla festiwalu Waitstock, na którym jednym z punktów programu było wystrzeliwanie ziemniaków z armaty ziemniaczanej oraz pokaz Tom Waits Gong Show i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście niezwykle barwna postać.